Siemanko wszystkim, z tej strony Hunterfishing, Plener z wędką. Przyjechałem dzisiaj nad Wisłę, grabóweczka z bączkiem i będziemy tu obławiać. Mamy trzydziestego października, praktycznie jesień, ale jest cieplutko. Ostatni raz tutaj byłem w czerwcu. Jak widzicie, takie rybki ostatnio mi się tu udało połowić. A zobaczymy teraz, jak to będzie. Bączek tutaj był tydzień temu, mówił, że jakieś karpiki połapał. Miejmy nadzieję, że dzisiaj też coś się trafi. Siedzi coś?
Coś kurwa siedzi, no.
Coś dużego?
Nie wiem, tak ci powiem, że nie wiem.
Coś tam jest. Karaś. Bączek. No, było piękne branie. Ale nie zdążyłem zaciąć, ale już nie powtórzyło. No nic, czekamy dalej. Dobra, w końcu coś mamy. Co? Powiem ci chyba, że sporawa ryba, bo wędka ładnie była wyginana. Ale to nie jest leszcz na pewno. To nie jest leszcz. Nie. Nie, bo za bardzo walczy. Albo karaś, albo... O, poszedł. Kurwa.
Tam chyba był.
No. Spiął się. No dobra, mamy godzinę ósmą. Siedzimy jakieś dwie godzinki. Jak na razie tylko u Bączka jeden bączek wyleciał. U mnie się coś ładnego spięło. A tak to ogólnie sama drobica. Szału nie ma. Coś ładnego? No jest coś faktycznie.
Serce.
Nie, boleń. Ła. Kurwa, jeszcze się zaczepiło, zaczepiło. Boleń to jest. Co ty?
No, muszę.
Ryb nie odróżniasz?
Nie, myślałem, że to serce. Woleń chyba w okresie ochrony, nie? Nie.
Nie.
Ale...
A bolenie są niesmaczne.
Nie wiem, jaki woleń.
Pokaż go, pokaż go. No. Taki boluś. O. Poszedł. W sumie dobra. <laughs> Poszło bez. Taki z pół kilo leszczyk. Chcesz go? Daj szczypce. Bo bez tego nie, tu się nie obejdzie. Coś tam jest. Ale szału nie ma. <laughs> Eee, taki pół kilo.
Nawet nie ma po co podbierak już.
Weź se go od razu odepnij. Ale nie przypali się. O, sam się odpiął.
Czekaj.
No, no, no. Dobra. Dobra widzowie, my to uciekamy już do domu. Jak widzieliście, za dużych efektów dzisiaj nie mieliśmy. Sama drobnica. Ale chociaż wiadomo, jak grabówka wygląda, jak tutaj ryba żeruje. Od czerwca tutaj na rybach nie byłem, byłem ciekaw. No i już wiem. Nie, na, na pewno do końca roku już tutaj nie przyjadę.
Ale we wtorek, za dwa dni, jedziemy z Bączkiem jeszcze obadać soczewkę. Ten taki zalew. No i zobaczymy, co tam będzie się działo. No i dobra widzowie, my to dojechaliśmy na miejsce. Bączuś siedzi tutaj z tej strony, na rogu. Fajna pogoda jest, bo zero wiatru, oby tak się utrzymało. U mnie tam dalej pływa jeden żywczyk na szczupaka. I tutaj będę atakował jeszcze na spławiczek. Zobaczymy, czy tu w ogóle jakieś życie jest. Jakaś tam ryba się drobnica spławia. Mam nadzieję, że coś połowimy. Tam na samym końcu pełno wędkarzy. Na okonia poluje. A na tamtym ponoć pustka. Zobaczymy. Jak się tu nic nie będzie działo, biorę spinning i trochę tam polatam.
Let's go!
No dobra widzowie, my to się zwijamy. Połowiliśmy tutaj dwie i pół godziny, od wpół do siódmej, mamy godzinę dziewiątą. Jak widzieliście, coś tu można połowić. Nie tu oczywiście. Tam, na spinning. Jakieś tam okonki wpadają, ludzie siedzą, jakieś zainteresowanie jest. A tutaj, na tej otwartej wodzie, no niestety jeszcze ryba tutaj nie weszła. Zdecydowaliśmy, że wracamy jednak na grabóweczkę. Tam chociaż jakieś rybki wyjeżdżały, bo tutaj to była lipa. No i dobra, lecimy z tematem. Jesteśmy na grabóweczce. Jedna wędka na żywca z gruntu, a druga standardowo koszyczek. U mnie siedzi już. No, coś większego.
Jakoś sobie poradzimy.
Daleko rzucasz?
Nie, czyli tylko ile? Dwie minuty temu rzuciłem i od razu branie. Oj, to ładnie. Tak kuła, nagrywam kawałkami, bo mi bateria cały czas pada. Ale coś z tego będzie. Coś ładnego jest, patrz jak wygina, jak chodzi. Myślę, że obciął. Dawaj, dawaj, podbieraj. Ale szupol wielki. Zaraz mi obetnie. I to na białego wziął. <laughs> Kurwa, zaraz obetnie. Zobaczcie, jaka mamuśka się trafiła. Ale rybsko. I to na białego robaka. Zobaczcie, taka mamuśka. cztery kilo. Żebym wiedział, że szczupaka chwycę, to bym wziął miarkę, bo zapomniałem. Przyjechaliśmy tutaj typowo na, na leszczyka. A tu takie coś na białego robaka. W tamtym roku udało mi się na czerwonego sandacza pierdzielnąć. A teraz na białego taka mamuśka, fajnie. No, musiałem się skitrać do auta, bo strasznie zmarzłem. Od rana na soczewce nie było tak zimno, jak jest teraz. Było bezwietrznie. A tu przyjechaliśmy i zaczęło wiać. Dobrze, że jeszcze nie zaczęło padać. Fajnie, fajnie, cieszę się, bo udało mi się złowić fajnego szczupaczka z Wisły na grabóweczce. Sami widzieliście. No i w końcu się zebrałem, żeby przyjechać na Tokary. I powiem wam, że jestem zaskoczony, bo nie jest najgorzej. Fajnie, bo dużo miejsca jest. I dojazd też nie najgorszy. Za tydzień tutaj z Bączkiem siadamy.
Zobaczymy od pogody.
No dokładnie. Ale fajnie, fajnie, podoba mi się. Trochę wysoko tu jest. Ale damy radę. A wam standardowo, jak się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję, dzwoneczek, a będziecie dostawać powiadomienia o kolejnych filmach. Trzymajcie się, hej.